Cześć, kochani, pokorne dusze. Dzisiaj wam pokażę, co się stało po ostatnim patchu. Mianowicie sam kurwa tego nie wiem, co się stało tak dokładniej. Na początek wyłączymy to. Co to zrobimy? Wyślij opinię na temat wersji beta. Nie będziemy za żadnej wysyłać. O, to jest jakaś kurwa nowa panienka. Wcześniej się tak nie odpalał, że to była taka panienka. Sklep, wybór bohatera. Co tu mamy? Gry, sklep, powtórki. Okej, no to zobaczymy sklep. Co się zmieniło w sklepie. Oczywiście pokazuję tą nową bohaterkę.
Stań do walki ze mną lub przede mną padnij.
Kosztuje ona 15 tysięcy? <laughs> Nie, za drogo jak dla mnie. Mam dopiero 11 tysięcy. Jak widzicie, dla biednego nie trafiło, ale jeszcze trochę mi do niej brakuje. Dobra, zobaczmy, co ona potrafi. Znaczy, jak wygląda. O, może wyglądać tak. Tutaj trochę jej, no, chyba nogi kurwa zdupcyli.
Streszczaj się.
Ale poza tym tak fajnie wygląda. Jakie kolorki można jej dobrać. Tak czy siak fajnie wygląda. O, tutaj wygląda tak. Też fajnie wygląda. A to wygląda tak. No i też fajnie wygląda. Zobaczmy innych bohaterów. Informacje. Może jeszcze zobaczymy na temat jej talentów, co ona potrafi. No dobra, zobaczymy to w czasie gry. Mam nadzieję, że kiedyś ją dostanę, jak do wypróbowania albo coś w stylu. Dobra, cofajmy to. Albo dajemy wypróbuj. Sprawdźmy tą postać. Teraz nowa postać. Dodam. A potem wrócimy do sklepu i pokażę wam innych bohaterów. No tak. Taki mam kurwa kaprys dzisiaj. To jest oczywiście filmik, kurde, który nie będzie uznawany jako odcinek, znaczy jako odcinek, ale zaraz po nim dodam normalny filmik z tej gry. Okej, zobaczmy, co ona może.
Czy nie dość prób już przeszłam?
Zwiększa zasięg wytrzymania się strzału. Stronnikom i najemnikom.
Wydaj rozkaz.
Dobra, co to robi? Okej, dobra. Jak już kurwa idą nasi przeciwnicy. To jest łuczniczka.
Oczywiście.
Aha, to dobre! Kiedy naciskam Q, to ona patrzy jak strzela. Tutaj ładuje mi strzały, bez 5 maksymalnie. Jak z karabinu.
Polała się pierwsza krew.
Dobra, co my mamy na W?
Chwała
Co to kurwa robi? Nawet nie. Zadaje wybranemu jednostce 14 punktów obrażeń oraz dodatkowo 54 obrażeń przez 2 sekundy. Efekt obrażeń rozwiązań w czasie. Dobra, dobra. Dobra, co my tu mamy? Zobaczmy to jeszcze raz, jak to działa. Na nim. Kurwa, podoba mi się ta bohaterka. Chyba sobie kupię. Co robi falę Banshee?
Wydaj rozkaz.
Ty, dobre to było, fajnie to wygląda.
Zabójczy cios.
Dobra, teraz zobaczmy jej ulti.
Wybierz talent.
Wybierz talent.
To wystarczy.
Awans, awans, awans. Szybko awansujemy. Okej, to jest już siódmy.
Słucham. Wóz zabity.
Dobra, chciałem zobaczyć ten kurde jej ultracios.
Karą za zdradę jest śmierć. Wybierz talent.
Ale coś O, dobra, jest. Przyciągasz wrogiego stronnika na swoją stronę? To coś nowego.
To za wątły umysł.
A, takiego stronnika.
Zrobione.
A to na przykład jak będzie jakiś dobry najemnik i kurwa tak na niego klikniemy, to by było coś. No nic, zresetujmy to.
Oczywiście.
Awans, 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 awans. Dobra, to było to, to było to, to było to.
Wybierz talent.
A zobaczmy jeszcze raz. Awans, awans, awans. No i teraz zobaczmy tą umiejętność.
Naprzód. Pora przechylić szalę zwycięstwa.
Coś się to... Taka strzała? Tyle? No, jak widzicie, bardzo przyjemna rzecz. Nie wiem jak wam, ale mi się to podoba ta postać.
Naprzód.
Fajna jest, nie powiem. To przyciąganie stronników to trochę wieje, no cóż, szajsem.
Zdobył się.
Ale poza tym bardzo fajna postać.
Mój los w moich rękach. Brzydzę się tobą.
No dobra, skończmy to. Kurwa, zakończ. I pokażę wam jeszcze innych bohaterów, ale tym razem już nie tak. Tylko jakieś normalnie.
Stań do walki ze mną!
Okej. Coś jeszcze jest nowego? Nie wiem. O kurwa, musi jakaś ciężarowała akurat teraz jechać. Normalnie szok. A gdzie się dziwią, że ja kurwa z kataną wchodzę i kurwa poluję na ludzi. Dobra. To są tak. To jest ta najnowsza. Sylwiana. Ona tak pokazywał każdą nową postać, jak będzie wychodziła. Tu mamy kolejnych pojebów. O, wikingów. Tu mamy naszego ukochanego
Loktar.
Thralla. Fani Warcrafta na pewno go znają. O.
Za przymierze!
Jaina. Fani Warcrafta też ją na pewno znają. Warcrafta trójki choćby też. O, to wam coś fajnego pokażę, jeśli o nią chodzi. I już kurde ją zestunowaliśmy. A tak ona wygląda. Pokażę wam jeszcze jej skórki. A to po kolei. O, taka mroźna. Teraz taka jakby bardziej elficko wygląda. Zielony wdzięku. Teraz tak jakby jakaś księżniczka, królowa, czy jak to sobie deseń. Teraz taka mroczna królowa. A teraz taka jakby wojowniczka Xena, kurwa, z lancą w ręku. No dobra, taka świąteczna. Jak widzicie, to pewnie na święta dali. Teraz taka bardziej mroczna. Albo i nie, zależy jak się kolorystykę ustawi. O, teraz kurwa się z awatara wyrwała. No dobra, jedziemy dalej.
Chcę walczyć.
Dobra, najpierw stuna. O, jak widzicie, tak wygląda zestunowany. No i tak wygląda, jak go poprzebieramy. Serduszka? Poważnie? To jest chore. Dobra, jedziemy dalej.
Jestem prawdziwym władcą piekieł.
O, to jest jedna z bardziej popierdolonych postaci. To jest taka artyleria jakby. No ale... No cóż, tak to wygląda. Większość zabójców go łatwo pokonuje, ale to też zależy jak to gra. No dobra.
Witaj.
Panda oczywiście, musi być z Warcrafta. To jest wprowadzenie pand, to jest powód, dlaczego przestałem grać w Warcrafta. Bo mi się to naprawdę nie podobało i dlatego przestałem. No tak on wygląda. Nie będę się nad nim, kurde, rozlegał, bo nie lubię pand.
Mokra!
O. Mamy kolejnego Warka, który wygląda tak.
O. Tak trochę świątecznie. Chyba to jest mod Rudolf. O. <laughs> Mikołaj ma świetną ochronę. No dobra, jedziemy dalej. O. Ona wygląda ta postać. O. Prawdę mówiąc, tak mi się wydaje, nawet fajnie wygląda. Tak teraz. Jest coraz lepiej niż tak, albo tak. Czy tak. A tak to nawet fajnie wygląda. No dobra, jedziemy dalej. O, małe gówno, jak ja tego nie lubię. To takie małe i wkurwia. O, ale pokazuj mi, jak on wygląda. <laughs> Space Marines, kurwa, gówno. Okej. A, kolejne gówno.
Strasznie miło cię poznać.
No, z mojej strony wprost przeciwnie, ale dobra, jedziemy dalej. Tak wygląda. O, takie trochę bardziej popierdolone. Teraz macie króla. Królową chuj bicie, co to jest? O kurwa, małpa. Stojąca małpa, poważnie. No dobra, jedziemy dalej.
Hejka!
Kolejna chujowa panda. O, to się z nią szybko uwiniemy. Jak ktoś chce sobie popatrzeć dokładniej, no to sobie kurwa spowalniać.
Wiem, wiem, też się sobie podobam.
O. No, z taką giwerą. Okej. Jak widzicie, tutaj się obrazek mu zmienia na ramieniu. Przy każdej skórce. Ten jest chyba najfajniejszy. Okej, no tak wygląda. Już się obrazki żadne nie zmieniają. Ale go zastanujmy. O, tyłek wam pokażę. <laughs> Dobra. Jak widzicie, broń mu też coraz lepszą, jak mi się wydaje. O, i to się kurwa nazywa, kurwa, koksu. Widzicie, kurwa. O, jeszcze taki czarny, kurwa, groźny. Dobra, jedziemy dalej.
Czego chcesz?
Macie, tu mnie pocałujcie. <laughs> Hehehe, pojebie. No dobra, jedziemy dalej. Jak on będzie wyglądał inaczej. O kurwa. Berło ma, kurwa. <laughs> O kurwa, żniwiarz, kurwa. Ale fajna maska, patrzcie się.
Okej, teraz wygląda tak trochę pierdolenie. O, i kucharz. Taką ostatnią skórką walczyłem z typem. Bardzo śmieszna skórka. Dobra, jedziemy dalej.
Ostrze mrozu jest głodne.
Tego pana chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Ale nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że trochę głos mu spierdoli, jak teraz gadał. No dobra. Mam nadzieję, że nie muszę go nikomu przedstawiać. O, jak widzicie, tutaj jest standardowo wygląda, ale jak go już zrobili tą skórkę, to moim zdaniem trochę go pogorszyli, choćby nie powinni dodawać tych rogów do tego hełmu. Powinien hełm zostawić jak był. Ale no cóż. Teraz wygląda tak, potem tak, tak trochę, nie wiem, różowo. Dobra, jedziemy dalej. O, już bez hełmu, ale za to kurwa miecz mu się trochę popsuł. Też go trochę zdupcyli to ten robiąc taki miecz. Jakby dali normalne ostrze mrozu, to by było świetniej moim zdaniem. Ale dobra. Zobaczmy jak wygląda. O, teraz tak trochę mroczniej. Dobra, jedziemy dalej. O!
Padnij w objęcia śmierci.
No, świetnie. Dobra, teraz wygląda tak. To jest chyba w momencie, kiedy zdobywa ten jebany miecz. Ale jeszcze zanim się staje tym mrocznym rodem w ostatniej rundzie Warcrafta, tak wyglądał pewnie. Warcrafta 3 oczywiście. O. Dobra, jedziemy dalej.
Na kolana przed władcą grozy.
O, pan z Diablo. No, na kolano, kurwy. Dobra, teraz chyba trochę nawet lepiej na czarno wygląda niż na czerwono. To jest świetny tank. O kurwa, różowy. Ta postać to świetny tank po prostu. O, teraz fajnie wygląda. Dobra, jedziemy dalej. O, teraz się trochę zmienił. Uuu. Dobra, jedziemy dalej. Jak mówiłem, to jest świetny tank.
Czołem, śmiertelniku.
Ta postać też jest dosyć fajna. Ale nie, ja bym nią nie potrafił grać. To już jest dla bardziej zaawansowanych graczy. Albo dla spryciarzy to będą potrafić tą grać. O, patrzcie jak zajebiście się teraz wygląda na czarno. Też kurwa fajnie wygląda to. Biały trochę chujowiej. O, tu kurwa ryj ma. Dobra, jedziemy dalej. O, tu już znowu ryja nie ma. Dobra, co mamy dalej?
Dajemy czadu.
Pana na gitarze. O, teraz lepiej trochę wygląda. Powiem wam szczerze, z nim ani tą postacią nigdy nie grałem, kontra nią też nigdy nie grałem i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz trochę tak oldschoolowo. Jedziemy dalej. A, gitarę ma na plecach fajnie. Na chuj mu tyle gitar, to ja tego nie czaję. Dobra, jedziemy dalej.
Mów, człowieczku.
O, to jest świetna postać.
Większość ludzi ją lubi grać. Łatwa w opanowaniu i kurwa ciężka do rozwalenia. Chyba że ktoś ma stuna, to w takim razie jest bardzo prosta do rozwalenia. O, kurwa, tak zajebiście wygląda, nie ludzie? Dobra, jedziemy dalej.
Co mogę dla ciebie wytegować?
O! Ta postać jest wręcz idealna przeciwko tej.
Mów, człowieczku.
Co mogę dla ciebie wytegować?
Dobra, jedziemy. Gdzie tu ma hełm już? O, tak fajnie wygląda na czarno. Czerwony już trochę mniej, fajnie. Chociaż może też fajnie wygląda. Tak bardziej krasnoludowaty. Tutaj wygląda jakby jakiś mroczny krasnolud. A tutaj już tak bardziej tak jak normalny krasnolud. O, tutaj wygląda jak jakiś król krasnoludów. Dobra, tutaj pominąłem jedną. O, tutaj taki mroźny król krasnoludów. Dobra, jedziemy dalej. A tutaj z waszych kurwa fantazji. Jak się trochę kurwa naćpacie albo za dużo wypijecie, to taki krasnolud was będzie ganiał. Na sobie tego nie sprawdzałem, uwierzcie mi, ale dobra, jedziemy dalej.
Jestem rojem.
O, moja ulubiona postać. Od razu ją zestunujemy. O, i wam tyłek pokażę. Kurwa, patrzcie, jaki fajny tyłeczek jest. O, może jeszcze tak pomachać jej włosami. Będzie lepiej tyłeczek widać. O, to jest moja ulubiona postać. Zresztą wiecie chyba dlaczego, bo nią grałem już nie raz. W sumie parę razy nią grałem, chyba do 4, ale dobra. Teraz jest obecnie do wyboru z rotacji, ale i tak jest fajna. Dobra, teraz tak, na zielono wygląda tak, tak czy siak tyłeczek jej fajnie wygląda. O. Dobra, jedziemy dalej. Teraz też fajnie wygląda. Powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o jej skórki, to jako podstawowa wygląda najlepiej. Potem patrzcie, jak ją zdupcyli. Skórek bym w ogóle nie kupował do niej. O. Tyłeczek jak tyłeczek, nic się nie zmienił. Ale jedziemy dalej. Zielona taka.
Chodź, zniszczmy coś.
Świetnie, pójdziemy zaraz rozwalać. Okej, tak wygląda właśnie po przeróbkach. Teraz następna. O, tu jest taki sukub bardziej. O, teraz bardziej jak sukub w sumie, taka czerwona się zrobiła. A tutaj już taka, no cóż, mniej jak sukub, ale dobra, jedziemy dalej. No i najgrubsza ze skórek według mnie do niej. Jak widzicie, chyba wiecie już dlaczego. Ci co nie wiedzą, to się pierdolcie. No dobra, jedziemy dalej z kolorami. O, taka bardziej mroczna. Morgana, czy jakie tam było skóra z Lora. Ale dobra, jedziemy dalej.
Nowa, zgłaszam się.
O, Nora. No i patrzcie, jak ona wygląda. Fajnie te włosy jej zrobili. Zresztą tu chyba wszystkie panie fajnie włosy zrobili. Fajnie poruszają. Dobra, zastunujmy ją. O, a jak jest zastunowana, to wygląda tak. O. Patrzmy jej skórki. Kolory. Nie wiem jak wy, ale mi się najbardziej taka podoba. Albo Blondie. Bo jak Erza wygląda z Fighttaila.
O, dobra, jedziemy dalej. Tutaj już tak podstawowo. Te włosy tak kurwa, nie wiem po co to tak zrobili, takie coś. Lepiej było bez tego ją dać. Ale dobra, patrzmy, jak wygląda. O. Teraz wygląda tak. Cały czas tak fajnie wygląda. Dobra, jedziemy dalej. Taka blondi. Dobra, jedziemy jeszcze dalej. Jest taka czarnulka. Jeśli chodzi o włosy. O, tutaj jest znowu taka Erza bardziej.
Mamusia cię nie uczyła, że nieładnie się gapić?
<laughs> Dobrze wiedzieć. Dobra, jedziemy dalej. Teraz kurka jest taka najbardziej zmieniająca ją. Wiecie, że ma podwójne włosy, znaczy kurde dwa końskie ogony. Ma kurde wroteczki. No i patrzmy, jak wygląda. O, zarąbiście, prawda? O. I ta postać, jeżeli ktoś w nią potrafi zajebiście dobrze grać, to może wykreować zajebiście grę, ale trzeba ją naprawdę dobrze ogarniać. Dobra, jedziemy dalej.
Za Kasmodan!
No, zakaz moda. O, teraz taki mroczny bardziej. O, teraz taki zimowy. Jedziemy dalej. Jeżeli chodzi o tą postać, to jest naprawdę też fajna. Można ją dobrze grać. Najbardziej mi się podoba ten dolot, że można się iść wyleczyć do swój resp i od razu dawać do walki. Po prostu lecicie, już jesteście. Tak za plecy przeciwnikom wywlatujecie i od razu podmuch, kurwa, w stronę swoich pozycji. To jest jedna z fajniejszych, kurde, rzeczy w tej postaci.
Czym mogę służyć?
O. Tutaj mój kolega, no cóż, potrafi nią dobrze grać. Znaczy, czy potrafi nią dobrze grać, to nie wiem. Jeszcze nie widziałem, żeby dobrze w to grał. Ale dobra, jedziemy dalej. O, taka bardziej różowa. Dobra, jedziemy dalej. Taka, o. Teraz taka czarnulka, lepiej wygląda, tak na czarno ubrana. O, taki mroczny łowca. Tak chyba najlepiej wygląda. O, na biało też nie najgorzej. To się włosy zawiesiły. Trochę zbugowane chyba są. Ale dobra, jedziemy dalej. O, to tu taka trochę gorzej, ale dobra. Ma aureola nad głową, czy jest dobra.
Muszę kontynuować łowy.
Anielica. Dobra, jedziemy dalej.
Co? Kto śmie?
To jest fajna postać dla ogarniających tą grę. Pamiętam go w WoWie, jak go było trudno ubić, żeby zdobyć te miecze. Przynajmniej mojej gildii było dosyć trudno go ubić. Ale mniejsza z tym, jedziemy dalej. O, to tak fajnie na niebiesko wygląda. A, teraz trochę tak gorzej.
Dobra, jedziemy dalej. O, teraz tak trochę bardziej niebezpiecznie. <laughs> Okej. Okay. Jedziemy dalej.
<laughs> Siemasz.
Tego pana mam nadzieję, że nie muszę przedstawiać. Pana Raynora. Dobra, teraz tak. Teraz tak. Jak widzicie, znowu mu się to oznaczenie zmienia. O. Dobra, jedziemy dalej z koksem. To jest taka fajniejsza skórka u niego. Zwłaszcza jak jest na czerwono. Dobra, amerykańska. O, i podstawowe, bez sprzętu. O, to chyba się odmłodził. Mniejsza z tym, dobra. Jedziemy dalej.
Otchłań wzywa.
O, z tym to jeszcze nawet nie walczyłem. Nie widziałem go w ogóle jeszcze na polu walki. Ale dobra, pokażmy, jak on wygląda. O, dwa miecze na plecach. Teraz wygląda tak. O, tak będzie wyglądał na czarno. 100 razy lepiej. Chyba najlepsza jego skórka. O, dobra, jedziemy dalej.
Bądź pozdrowiony, wędrowcze.
No, spierdalaj. To jest nasz typowy heal. O, teraz wygląda tak. Tak. Następnie tak. Potem znowu tak wygląda. Kurwa, siekiera, dwale jebany. Nieźle. No nic, z pana dwala. Oglądniemy sobie. A, teraz co? Sanitariusz? <laughs> Sanitariusz z młotem. Czekaj panie, uratuję pana i jełop z młota. Pan ma nogę złamaną, jełop z młota. Pan już nie ma, pan już nie ma złamanej nogi. Pan już w ogóle nogi nie ma.
Słucham.
Dobra, jedziemy dalej. To jest też taki heal. O, teraz fajnie wygląda. No, tak na biało też nawet fajnie. Jedziemy dalej. No, dużo chyba się z nim nie zmieniło. O, dobra, jedziemy jeszcze dalej. No, w sumie nie ma co nim pokazywać tak za bardzo. Tak się wygląda, jak się zmienia go. Na inne kolorki. Dobra, jedziemy dalej.
Witaj, niezwykła istoto.
No, spierdalaj. Dobra, jedziemy dalej. Co my tu mamy? Teraz wygląda tak. Potem tak. Następnie wygląda tak. Potem jeszcze tak wygląda. Jeszcze wygląda tak. No i wygląda też tak. O. Taki kurwa mech kurwa z niego. Jedziemy dalej. O. Kurwa co, wilkołak?
O, teraz wygląda tak. A teraz jeszcze tak. Dobra, jedziemy dalej.
Ishnu ala.
O, mamy kolejną panienkę. Oczywiście na starcie ją zestunujemy. O. Z łukiem. Podam. Teraz będzie wyglądał tak, potem. O, tak. Te skrzydełka się zmieniają za plecami. Czyli skrzydełka tam była przyniósł księżyc. O, taka różowa. O, teraz jeszcze tak będzie wyglądać. Teraz tak znowu. Potem znowuż tak. Następnie znowuż tak. Tak chyba najlepiej ona wygląda. O, można się tak delikatnie popatrzeć na jej tyłek. <laughs> Mniejsza o to. Dobra, jedziemy dalej. O, teraz też się fajnie wygląda.
Witaj.
O, i tego pojeba to. O, to tak wygląda, potem tak. O, teraz wygląda tak. Prawda, ma większą kurwa maskę na ryju. O, wiadomo, że jest łysy przynajmniej teraz. Potem wygląda tak, o. Następnie tak znowu wygląda. No i jedziemy dalej. Nie zwalniamy na nim. To jest w sumie taka dosyć fajna postać. O, <laughs> błazen. Chyba tak najlepiej wygląda. <laughs> Jako błazen. Dobra, jedziemy dalej.
Eja, jak leci?
O, tego jeszcze nigdy nie spotkałem na polu walki. Jakiś żołnierzyk bardziej. O, zbroję nawet ma. O, dobra, jedziemy dalej. <laughs> Taki bardziej klaunowaty się zrobił. Dobra, jedziemy dalej. To mamy następną postać.
Splataj sekwencję.
No.
Dobrze.
Tego to chyba wszyscy znają. O, teraz wygląda tak. Tak. Następnie tak. O, jak fajnie. To jest chyba z filmu o potworach, nie pamiętam, jak oni się nazywali. Uniwersytet Potworów, czy jakoś tak. Takie chyba było. Tak to wiecie, z czego to jest. Tu macie nazwę gry. Dobra, to wygląda tak. Potem tak. No i jedziemy dalej.
Piękna maszyna, nie? Protoss płakał, jak sprzedawał.
Ten tekst mnie zawsze śmieszy. Dobra, jedziemy.
Wow!
Widzicie, już się schowała. To fajnie wychodzi. Widzicie? Ona fajnie wychodzi z tego stuna. Dobra, to sobie przemalujemy.
Już maska jej doszła na ryj. No ją zastosujemy. Ona naprawdę fajnie z niego wychodzi. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. No, teraz trochę się też zmieniła. O. Taki amerykański czołg. O, dobra, jedziemy dalej.
Stań do walki ze mną lub przede mną padnij!
To już chyba widzieliście, prawdę mówiąc. Więc na tym zakończymy to. Prawda? Prawda. Dobra. Cześć ludzie!